Witamy Was serdecznie na kanale Oleśnickiej Telewizji Internetowej OcaTube. Dziś postanowiliśmy zapytać oleśniczan, jakie mają postanowienia noworoczne i jak je realizują.
Bardzo dobrze.
A co pani sobie postanowiła?
Postanowiłam, że będę grzeczniejsza.
Grzeczniejsza w tym roku.
Tak.
I udaje się do tej pory.
Udaje się. Super.
Czy coś jeszcze pani sobie postanowiła?
Postanowiłam sobie, można otwarcie, Nie pić kawy.
Można. O,
bo szkodziła i nie szkodzi. No, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Chciałbym być dobrym uczniem i nie wagarować w szkole i żeby piątki zdobywać w szkole.
I udaje się to panu osiągnąć?
Czasami.
Aha, pan z Ukrainy. No. Ale nie ma pan postanowień noworocznych?
Postanowienia noworoczne.
Szukasz fajnej pracy.
Fajna praca, tak?
no, Fajna praca, No.
to jest najważniejsze.
Dokładnie, no najważniejsze.
I jeszcze jakieś postanowienia?
Nie, nie mam. Tak.
Albo marzenia. Co byś chciał, żeby w nowym roku cię spotkało?
A, no, fajna dziewczyna też.
Fajna dziewczyna też.
No, przydało się. Bałem mieć dom.
Oj, powiem panu, że ciężko <laughs> z tymi postanowieniami.
To znaczy?
No miało być takie mniej słodkiego. Aczkolwiek przy mojej córce, która bardzo lubi słodkie, to jest bardzo ciężkie.
Rozumiem. A czy coś jeszcze pani postanowiła w nowym roku?
Powiem panu, znaleźć pracę.
Rozumiem, dobre postanowienie.
No, a jeśli chodzi właśnie o znalezienie pracy, to powiem panu, że no ciężko na tym rynku naszym jest, nie? Matka z dzieckiem, wiadomo o co chodzi, że dziecko, przedszkole, ale myślę, że będzie dobrze.
Życzę pani w takim razie powodzenia. Dziękuję bardzo.
Ślicznie, do widzenia.
Może udało się pani coś zrealizować do tej pory?
to znaczy No nie, szukałam pracy i jakoś tak wyszło, że nie. Mąż pracuje, dzieci pracują, także na razie jakoś dajemy sobie radę, ale generalnie jakie postanowienia zdrowia. Sobie i wszystkim. No i pomyślności w tym nowym roku dla wszystkich mieszkańców i no nie tylko.
Tak.
No tak, oczywiście.
A co takiego pani sobie postanowiła?
No, dbać o zdrowie.
Bardziej niż do tej pory. Coś jeszcze?
tak. Nie, no i to mi wystarczy. Bo jak już będę miała zdrowie, to mi to wystarczy.
Gratuluję pomysłu i życzę powodzenia.
Dziękuję.
Tak, oczywiście. Po prostu zmienić się.
Zmienić się.
Zmienić się, diametralnie zmienić się. Być po prostu lepszym, bo jak widzę, jak inni ludzie w telewizji mają tyle problemów, tyle kłopotów, czy z dziećmi, czy z własnym zdrowiem, to naprawdę człowiek powinien się zastanowić nad tym, nad swoim życiem i nad swoim postępowaniem. I dlatego tak w duchu, w sercu naprawdę przyrzekłem sobie, że będę inny.
Ja po prostu w tym roku i ślub.
Ślub w tym roku?
Tak.
Bardzo fajny pomysł. Czy coś jeszcze?
No i po prostu odkładam na lepsze życie.
Jakie? Takie, żebym była zdrowa w całym roku 2015.
Odchudzić się.
Coś jeszcze?
Przestałem palić papierosy 3 lata i jeszcze tylko odchudzić. Tak to jestem już szczęśliwy, wszystko mam,
Moimi postanowieniami noworocznymi było zrobić coś z sobą, w sensie zacząć się bardziej ruszać. I jak na razie spełniam to w sumie dobrze, bo zacząłem ćwiczyć, robię to jeszcze przed Nowym Rokiem, zacząłem, jest ok. Jeszcze mam w planie zacząć biegać, ale no tutaj na razie muszę się zorganizować, żeby pierw buty kupić, bo wiecie jak to jest, pierw kupujesz buty, a potem kurczę <laughs> idziesz biegać, nie? Także no cóż, co tam jeszcze miało być? W sumie no, wypadałoby, wiecie, znaleźć jakąś kobietę. To by mogło być coś, ale nikomu się nie śpieszy, nie? Na razie jeszcze się jest młodym, przystojnym, czego więcej trzeba.
Droga Olu, chcieliśmy się Ciebie zapytać, jakie masz postanowienia noworoczne? Aha. Aha. Mała Ola mówi, że chce tutaj siedzieć jeszcze przez co najmniej jeden rok.
Ja właściwie tak naprawdę to zrobiłem trochę w kulki postanowienia noworoczne. Dlaczego? Dlatego, że rzuciłem papierosy już przed Nowym Rokiem i nie palę ich do dziś.
Dziękujemy wszystkim, którzy zechcieli wziąć udział w naszej sondzie internetowej i życzymy powodzenia w spełnianiu noworocznych postanowień. OcaTube.